Serdeczne podziękowania dla moich patronów i patronek w serwisie Patronite. Dziękuję za to, że wspieracie moją audycję. Jeżeli chcesz dołączyć, zachęcam do budowania nowej jakości mediów razem ze mną. A teraz zapraszam na podcast. To będzie szybki komentarz w podróży.
Patrycja Mizera, Korsyka. Uchylenie zakazu noszenia burkini na plażach Lecci. W środę siódmego sierpnia korsykańska gmina Lecci zakazała noszenia burkini na plażach, a dwa tygodnie później, po decyzji sądu administracyjnego, zniesiono ten zakaz. Ciekawi dlaczego? Posłuchajcie. Na wstępie kilka słów o regionie. Korsyka to francuska wyspa położona około sto siedemdziesiąt kilometrów na południowy wschód od Francji kontynentalnej. Jest czwartą co do wielkości wyspą, po Sycylii, Sardynii i Cyprze na Morzu Śródziemnym. Jej powierzchnia całkowita wynosi osiem tysięcy sześćset osiemdziesiąt kilometrów kwadratowych, a populacja liczy około trzysta pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Korsyka jest w większości wyznania rzymskokatolickiego. Ważne uroczystości religijne, takie jak Wielkanoc, są obchodzone z dużym zaangażowaniem i wiążą się z licznymi procesjami i rytuałami. Lokalna gospodarka opiera się głównie na turystyce, rolnictwie i rybołówstwie. Wyspa posiada unikalny status prawny, mianowicie wspólnota terytorialna o szczególnym statusie, który zapewnia jej wysoki poziom autonomii. Dzięki temu Korsyka zachowała swoją unikalną tożsamość kulturową, językową i historyczną, mimo że należy do Francji od tysiąc siedemset sześćdziesiątego ósmego roku. Z ciekawostek, w stolicy Korsyki, w mieście Ajaccio, latem tysiąc siedemset sześćdziesiątego dziewiątego roku urodził się sam Napoleon Bonaparte. Wracając jednak do tematu audycji, wyjaśnijmy, czym jest burkini. To rodzaj stroju kąpielowego zaprojektowanego dla kobiet, które ze względów religijnych lub kulturowych, czy też z powodu osobistych preferencji, chcą lub muszą zakrywać swoje ciało. Nazwa burkini to połączenie słów burka i bikini. Zazwyczaj zakrywa całe ciało z wyjątkiem twarzy, rąk i stóp, pozwalając kobietom na komfortowe pływanie przy jednoczesnym zachowaniu standardów skromności. Zazwyczaj wykonany jest z materiałów podobnych do tych używanych w tradycyjnych strojach kąpielowych. Burkini zostało stworzone przez australijską projektantkę Ahedę Zanetti i zyskało popularność nie tylko wśród muzułmanek, ale także wśród kobiet innych wyznań i kultur. O co chodzi z zakazem noszenia burkini na wyspie? Otóż siódmego sierpnia Don Georges Gianni, burmistrz korsykańskiej gminy Lecci, wprowadził zakaz noszenia burkini na plażach, aby zachować porządek publiczny i respektować zasady świeckości.
Zakaz miał obowiązywać do trzydziestego września. Decyzja ta wynikała z obaw, że religijne stroje mogą prowadzić do konfliktów na plażach. Co więcej, w uzasadnieniu decyzji podkreślono, że w obliczu zagrożeń terrorystycznych we Francji religijne stroje plażowe mogą stanowić zagrożenie dla porządku publicznego, na przykład przez gromadzenie się tłumów lub wywoływanie konfliktów. Dekret ten zabraniał dostępu do plaż i pływania każdemu, kto nie miał odpowiedniego stroju, uwzględniającego zasady moralności i sekularyzmu. Zakaz ten został wprowadzony po tym, jak cztery kobiety kąpały się w burkini na plaży w miejscowości Lecci. Prefektura Korsyki miała przeanalizować tę decyzję, aby zweryfikować, czy nie stoi w sprzeczności z francuskim prawem. Po dokonaniu przeglądu sprawy, w poniedziałek dziewiętnastego sierpnia sąd administracyjny w Bastii na wniosek Ligi Praw Człowieka uchylił tę decyzję, argumentując, że musi być ona uzasadniona aktualnym i udowodnionym zagrożeniem dla porządku publicznego. Ponieważ gmina nie wykazała istnienia takiego ryzyka, sąd uznał, że zakaz ten poważnie i niezgodnie z prawem narusza swobodę poruszania się, wolność sumienia i wolność osobistą. Sąd dodał, że burmistrz może podjąć środki dotyczące dostępu do plaży, bezpieczeństwa pływania, higieny i przyzwoitości, ale zakaz noszenia strojów kąpielowych demonstrujących przynależność religijną musi być uzasadniony konkretnymi zagrożeniami. Gmina twierdziła, że stroje te nie gwarantują przestrzegania zasad higieny i bezpieczeństwa, ale nie przedstawiła na to dowodów. W rezultacie sąd uznał te argumenty za niewystarczające i stwierdził, że zarządzenie stanowi poważny i nielegalny atak na podstawowe wolności. Okazuje się, że to nie pierwsze takie perturbacje wokół burkini we Francji. Latem dwa tysiące szesnastego roku podobne kontrowersje wywołały miejskie dekrety zakazujące noszenia zakrywających kostiumów kąpielowych, które ostatecznie zostały unieważnione przez Radę Stanu. Z kolei w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Najwyższy Sąd Administracyjny we Francji poparł decyzję sądu pierwszej instancji, który zdecydował o unieważnieniu decyzji Rady Miasta Grenoble w sprawie zezwolenia na noszenie burkini na basenach publicznych. Warto wspomnieć, że podobny zakaz wprowadzono również w zeszłym roku w Mandelieu-les-Napoule na Lazurowym Wybrzeżu, gdzie obowiązywał on od piętnastego czerwca do końca sierpnia. Jednak Francuska Liga Praw Człowieka, podobnie jak w zeszłym miesiącu, zaskarżyła ten zakaz, jednak sąd administracyjny w Nicei podtrzymał go, również powołując się na obawy dotyczące porządku publicznego. Ostatecznie Rada Stanu uchyliła zakaz, uznając, że narusza on prawa jednostki, takie jak wolność przemieszczania się, sumienia czy wolność osobista. Na koniec warto dodać, że populacja Francji wynosi ponad sześćdziesiąt osiem milionów mieszkańców, z czego około dziesięć procent stanowią muzułmanie, co sprawia, że Francja jest jednym z krajów europejskich o największej społeczności muzułmańskiej. Dziękuję za wysłuchanie materiału. Czytał Sebastian Filipowicz.